No niestety padło na was. Jak wy się czujecie?
Wspaniale, jedziemy na wakacje.
Naprawdę? Wspaniale, że w sensie czekałeś na ten moment? Jak to jest?
Nie, no oczywiście żartuję sobie. Odpadanie z programu Taniec z Gwiazdami, no nie jest nigdy, no jest zawsze smutne. Natomiast no, naszym planem było przetrwać pierwszy odcinek. Wypełniliśmy ten plan z nawiązką, doszliśmy do półmetka tego programu. I ja uważam, że świetnie się bawiliśmy, więc no będę to wspominał raczej z uśmiechem na twarzy, a nie z żalem i smutkiem.
I chyba to jest też idealny moment, bo w wielkim stylu odchodzicie. Najlepszy taniec. No jest progres, nie? Widzowie mogą zobaczyć, że naprawdę pracowałeś.
Progres był od pierwszego odcinka. Ja ten progres widziałam. Ale ten taniec zdecydowanie był najlepiej oceniony, więc
Zdecydowanie. Za Paso Doble dostaliśmy 30 punktów, za te 31. Też tam zdecydowanie to nie szalał, nie?
<laughs> A czego nauczył cię ten program?
Nauczył mnie poruszania się w przestrzeni i ogarniania swoich długich kończyn i nauczył mnie też na pewno ciężkiej pracy takiej fizycznej, tanecznej.
Mhm.
Miałem doświadczenie z ruchem scenicznym, no ale nigdy nie było to pod taką presją czasu, bo tutaj jest dodatkowy ten aspekt w postaci tego, że jednak jest coraz mniej czasu, ciało jest coraz bardziej zmęczone, więc trzeba sobie z tym jakoś radzić, pojawiają się jakieś drobne kontuzje. I tego.
To na samym końcu taka mała sonda. Kto waszym zdaniem wygra kryształową kulę? Takie obstawianie. Jak myślicie?
nie wiem, kibicujemy wszystkim tak samo.
Może Krzysztof Ibisz w końcu?
<laughs> No dobra, Krzysztof Ibisz, nieoczekiwany wybór. Dziękuję bardzo.